Witam Was serdecznie. Zaglądamy również na pole z rzepakiem ozimym. Tu sygnały, które pogodowe, które w ostatnich dniach mamy, czyli mam to na myśli przymrozki, bardzo potrzebne były tej uprawie, ponieważ no dość mocno się nam już wybujała, jeśli chodzi o te temperatury, z którymi mieliśmy do czynienia jesienią. Także no, tu był najwyższy czas, żeby naturalnie ta, ten gatunek przystopował z wegetacją. No jesteśmy na dość sporej może i plantacji rzepaku, chociaż no nie jest tutaj wzorcowa ta plantacja, tu jest wiele błędów agrotechnicznych popełnionych, ale nie o to chodzi. Chcieliśmy zauważyć, jakie są problemy bardzo powszechne i dostrzegalne w łanach tegorocznego rzepaku. Widzimy troszeczkę tutaj gdzieś miejscami żółte, pożółkłe liście. To już jest sygnał, że ten rzepak w tym, na tej akurat plantacji niestety głoduje. Te żółte liście to jest brak azotu, a to było też głównie związane z tym, że jesień była no stosunkowo ciepła, długa, wilgoci było dość, a rośliny wybujały, duża biomasa i po prostu te rośliny w pewnym zakresie rosły z, przy niedostatku azotu. Fioletowy z kolei rzepak może świadczyć o tym, że z jednej strony roślinom brakuje troszeczkę fosforu, co też jest naturalnym takim jakby objawem tego, że temperatury spadają. Po prostu fosfor w temperaturze poniżej dziesięciu stopni staje się coraz słabiej dostępny dla rośliny i tak może roślina reagować na to, że właśnie przybiera fioletowy odcień. Ale to nie tylko takie symptomy niedoboru fosforu związane są z tym, że rzepak jest po prostu fioletowy. Bardzo często, ale to wtedy można zdiagnozować bardzo z kolei łatwo, fioletowe liście rzepaku świadczą o tym, że jest uszkodzony system korzeniowy. I tu najczęściej mamy do czynienia ze szkodnikiem bardzo powszechnym, bardzo silnie atakującym rzepak, mianowicie śmietką kapuścianą. W tym roku mieliśmy z nią problem, śmietka nalatywała na rzepak dość późno, kiedy już zaprawy neonikotynoidowe nie działały i po prostu tych objawów uszkodzenia systemu korzeniowego jest sporo. Na tym terenie nie mamy z tym problemu, ale gdzieś tam głównie północna część Polski, fioletowy rzepak to bardzo często świadczy również o uszkodzeniu systemu korzeniowego kiłą kapusty. To takie dość silne narośla. Myślę, że rolnicy z regionów północnych doskonale znają objawy tejże choroby. Co jeszcze jest bardzo widoczne w łanie? Sucha zgnilizna kapustnych. Co roku mamy objawy tej choroby, mniejsze bądź większe.
Ten rok był dość sprzyjający dla rozwoju. Przede wszystkim sucha zgnilizna kapustnych pojawiła się dość późno i nie wszystkie plantacje zostały ochronione na czas i w dobrym terminie, co można zaobserwować tym, że po prostu tych objawów może być sporo. I to objawy suchej zgnilizny kapustnych bardzo często również z symptomami niedoboru azotu, czyli tymi starszymi liśćmi, które są już bardzo widoczne w łanach, powodują, że po prostu te najstarsze liście obumierają. Lustrując rzepak, warto również zwrócić uwagę na szkodniki. One już oczywiście są coraz mniej aktywne, ale to nie znaczy, że są nieobecne. Cały czas gdzieś tam można znaleźć jeszcze mszyce, nawet tętnisia krzyżowiaczka można zauważyć. Nie jest to oczywiście moment jakiegokolwiek zwalczania szkodników. No i oczywiście wszędobylska śmietka kapuściana, wspomniana przeze mnie wcześniej, czyli ta żerująca na systemie korzeniowym. Lokalnie się zdarzały objawy chowacza galasówka, to takie niewielkie galasy, można to pomylić z kiłą kapustną, a aczkolwiek w środku jest larwa, więc bardzo łatwo to zdiagnozować, jeżeli takowe objawy widzimy na korzeniu, na systemie korzeniowym rzepaku. Podsumowując, no w tym momencie rzepak powoli przechodzi w stan spoczynku i oby, miejmy nadzieję, że grudzień za dużo tu jeszcze nie namiesza, czyli nie będą jakieś zbytnio wygórowane temperatury, które spowodują dalszy rozwój tego rzepaku, że on będzie jeszcze silniej głodował, bądź jeszcze inaczej, bardzo mocno będzie rozhartowany, a będzie ryzyko, że nagle przyjdą jakieś silniejsze mrozy, gdzie przy braku okrywy śnieżnej my pamiętamy, jak to się może skończyć. Możemy mieć takie sygnały, że po prostu część tych plantacji nie przetrwa do wiosny. I oby tak nie było. Trzymamy kciuki za rzepak. Rzepaki są nie najgorsze w tym roku, całkiem ładnie zbudowały ten fundament pod plon, zwłaszcza te wzorcowe plantacje. Więc to, co wypracowaliśmy jesienią, to jest ten punkt wyjścia do tego, jak go prowadzić wiosną. Także obserwujmy, patrzmy, jaka grubość szyjki korzeniowej, ile liści wytworzył, bo to jest skorelowane z kolei z pędami przyszłymi, bocznymi. Bardzo łatwo można to zaobserwować. Wychodźmy w pole, lustrujmy oziminy. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia.